Matura to bzdura zmiażdżyła.
Ile to 1 druga dodać 0,5?
Sprawdźmy wiedzę graczy. Nowa operacja. No kurwa, jaka... Oj, oj. Jak ja słyszę nową operację, to już myślałem, że to powiadomienie z CS-a, to tylko z mBanku, kurwa.
5.
1 druga też? Jakoś nie?
Ciekawe, ty czy ty wiesz?
To ci podpowiem może.
O, podpowiedz.
Bo to masz 1 druga, to masz połowę z jednego, nie? A 0,5 to też jest połowa.
To ile to jest? Połowa dodać połowa?
1 piąta?
No i kurwa, ja tak odpowiadam. Proste.
Cześć, z tej strony Piotr Dybski i dziś sprawdziliśmy wiedzę graczy. Ja przypominam wam, że możecie grać w Quiz House na wszystkich możliwych urządzeniach za pomocą wersji webowej. Pierwszy link w opisie, a my zaczynamy odcinek. Ile to jest 20% z 500?
20% z 500.
O, jako kurwa tutaj ekspert, no wyobraźmy sobie, że mam 500 tysięcy złotych, no i muszę inaczej, no, żeby łatwiej policzyć, wyobraźmy sobie, że Gino z Patrykiem zarobili 500 tysięcy złotych, a ja mam z tego zabrać 20%, tyle co mam w zwyczaju, no to wiem po prostu, że to będzie coś około 100 koła, ale nie jestem pewien. <laughs>
To jest to.
Chuj tam.
Bardzo ładnie.
150 zł.
A ty ile byś sądził?
125.
20% z 500 to jest 125. A nie, 20%.
To byłoby 25%.
Dobra, sekunda.
Czemu opierdalasz?
Na luzie.
Pozdrawiam i zdrówka życzę.
20% z 500
Całkiem.
Tęskniliśmy.
Pozdrawiam, dziękuję bardzo. I Bazyliszka, dziękuję za 8 miesiąc. Całkiem fair układ.
To jest 200.
300. Nie, no nie wiem, w procentach to też nie, w procentach No.
Mniej? Pewnie nie w tych.
150.
20% z 500. 2,50.
125?
25.
No więcej.
To 50.
Więcej.
75.
Kto napisał Lalkę Prusa?
Prus.
Tak jest, Bolesław Prus. Strzelisz w jakiegoś polskiego autora?
Nie, nic mi nie przychodzi.
Wow, jaki ziomuś.
Lalkę Prusa? O kurde. Mickiewicz?
Nie wiesz, który polski pisarz?
Kocham moją panią z polskiego, naprawdę.
To co, strzelisz mi jakiegoś polskiego pisarza, który by napisał Lalkę Prusa?
Nie.
No dobra.
Nie upokorzę się.
A jakiej był narodowości?
Może pruskiej.
Ten pan też jest z historii polskiej, ale może wiesz.
To jest Piłsudski chyba.
Super.
Nie, jak przecież to jest Józef...
A wiesz.
Przecież wiadomo, że to Stalin.
Powiedziałeś, że jest prezydentem Polski, że był prezydentem Polski.
A Chrobry.
Nie!
Nie, jak to
Dzisiaj już powiedziałeś, że on był prezydentem Polski, powiedziałem, że nie był. Że był królem Polski, a powiedziałem, że nie był.
Prus?
Józef Stalin!
Mi się wydaje, że to jest Stalin.
Zajada gumę.
Stalin?
Boże, ile razy to usłyszałem. Bardzo, bardzo źle.
Wiem, ale nie powiem.
Józef Stalin?
Po raz enty ktoś mi to mówi. Jak możecie tak?
No bo jest podobny. No Hitler pewnie, nie? Czy nie? Nie?
Oj nie.
To będzie Stalin. Tak?
Co to jest Sekwana?
No mnie zaskoczył lekko, kurwa, nie?
Rzeka w Francji.
Pięknie.
Miasto
Gdzie by się takie miasto znajdowało?
To w Afryce.
Jakaś roślina może?
Kojarzy mi się ze swego rodzajem jakiejś torebki. Ja bym obstawiał, to strzelam na wyspę.
Ty lubisz wyspy chyba.
Tak, ja lubię wyspy.
No to będzie może ubranie. Czy nie?
To kto je nosi?
Ksiądz. Albo ministranci.
Sekwana płynie.
Ale odpowiadaj też, ale chłopie, ja znam odpowiedź na każde to pytanie, to jaki to ma sens?
Korytem rzecznym.
W jakim kraju?
W jakim kraju?
To jest sprawdzian dla was, widzowie.
Zgadza się.
W Afryce?
Jakaś nacja?
Sekwana to jest pustynia?
O, next odpowiadaj.
Ile to jedna druga dodać
Kurwa, jedna druga plus 0,5 to 1.
0,5. Pięknie.
I co, łysoba?
Tak?
Nie.
Co?
To jest 5 dziesiątych dodać 2 dziesiąte, 5, 7 dziesiątych.
Dwa.
Jedna druga też? Jakoś nie?
Dziękuję za Prime.
Ciekawe, ty wiesz, czy ty wiesz?
To ci podpowiem może. Bo to masz jedna druga, to masz połowę z jednego, nie?
O, podpowiedz.
A 0,5 to też jest połowa.
To ile to jest? Połowa dodać połowa?
Jedna piąta?
O kurde, to jest za ciężkie.
1,4.
Jak się mówi prawidłowo? Wietrzne czy wieczne?
To są
Kurwa, dwa różne słowa.
Co oznaczają?
Wieczne, czyli coś, co może trwać cały czas lub jest cały czas, a wietrzne to jest zjawisko po prostu, kiedy wieje wiatr, jest wietrznie.
No tu się nikt nie pomyli na tym pytaniu.
Wieczne czy wieczne?
Wieczne.
No przez te, wieczne.
Wietrzne.
A czemu nie to drugie?
Nie wiem, dysleksję mam w sumie, ale bym powiedział, że wietrzne.
Wieczne?
A czemu nie wieczne?
No nie wiem, tak bardziej wieczne pasuje.
Czym były Prusy?
Dawna nazwa tak naprawdę Niemiec.
Tak, to Zaliczę.
Co?
Dawny kraj. Tak.
Tak, później się przekształciły w Niemcy, zgadza się. W jakie państwo się przekształciły, jakie teraz jest państwo w tym miejscu?
A to nie są te robaki? Wiecie, te takie małe robaki?
Austria. To były Czechy kiedyś?
Prusaki.
Nie.
Prusy. To była Rosja kiedyś.
Prusy były... To miasto.
Który kraj nam to zabrał? Który później się przekształcił w jaki kraj?
Austria?
Nie. To było Cesarstwo Austro-Węgierskie?
Węgry mi się...
Road to o, może kiedyś.
Nie wiem.
Jak będzie Source 2.
Zabór jakiś podczas wojny? Nie, nie podczas wojny. Jakiś zabór w średniowieczu?
Ale co to oznacza według ciebie zabór w takim razie?
Jakaś grupa etniczna?
To jak na nich mówiliśmy? Zaborzanie?
Prusowie?
Nazwij pierwiastki wchodzące w skład H2O.
O kurwa, proste. <laughs> Tlen, Kurwa, i jakiś chuj wie, co to jest. Chlorek. <laughs> Nie wiem, kurwa, ja byłem noga z chemii, ja byłem noga z chemii.
Wodór i tlen.
Tak.
Woda i wodór. Woda i tlen.
Wodór i woda.
Nie.
Tlen i chlorek, kurwa, co oni?
H2O. Wodór i woda.
Nie.
Powietrze? Tlenek powietrza? Coś takiego? <laughs> Nie mam pojęcia.
Wymyślasz nowe rzeczy.
Dobra, widzowie, ja mam wykształcenie podstawowe, to ja się nie kwalifikuję, żeby startować w takim kurwa plebiscycie jak matura to bzdura, ponieważ do matury nawet mnie nie dopuszczą.
Woda Boże, oraz powietrze, tlen, nie? Jezus.
O kurde.
Nie ma takiego pierwiastka, kurde. Co to za kraj?
Nie ma takiego kraju.
Zgadza się, jest to memiczne.
Francja. Nie, czekaj. Francja jest tu. Portugalia? Nie.
Tak nie wygląda mapa.
Tak, co z nim jest nie tak?
Jestem tego pewna. No bo no w ogóle cała ta część. Nie, w ogóle wszystko jest nie tak.
Tak?
No.
Co jest, opowiadaj, co jest nie tak.
A nie, dobra, tylko to.
To zasłoń, co jest złe.
Hiszpania inaczej. To na pewno, a nie wiem, czy to jeszcze. Tak? Albo tak.
Wszystko jest nie tak.
Nie wiem, Afryka.
Nie, no tu mamy mapę Europy. To jaki to jest kraj?
Polska.
Hiszpania.
Holandia?
Kanada? Hiszpania? Nie.
Jak to było, ty nie chciałeś zdać, czy jak?
Czy ty mi powiesz?
Stary, no bardzo chciałem, ale niestety jak miałem iść do drugiej liceum, już miałem wychodzić przed drzwi i mówię, a pierdolę to. I już nie wróciłem do szkoły, więc no bardzo chciałem zdać maturę, ale jeszcze trzeba było chodzić całą drugą liceum i trzecią, czy jeszcze 2 lata i łe, chłopie, za długo czasu.
To jest Portugalia?
Ale wy oczywiście zdajcie maturę, bo to ogólnie uważam, że ogólnie powiem wam tak, wiadomo, że to nie jest do niczego potrzebne, ale osobiście, czysto teoretycznie, jakbym miał jakąś firmę i miałbym ziomka na stanowisku, gdzie nie jest ważne portfolio, tylko po prostu miałby się zajmować, nie wiem, komunikacją, to nie wziąłbym ziomka bez matury, bo uważał, że jest zjebem i jest leniwy po prostu, bo jakby zdanie matury to nie jest jakieś kurwa mega osiągnięcie, nie trzeba być wybitnie mądry, żeby zdać maturę.
Do jakiej szkoły poszedłeś po gimnazjum?
Jakby wiecie, nie jest osiągnięcie. No nie, no kurwa ludzie, serio, no nie oszukujmy się. Teraz jest, to nie wiem, co się musiało zmienić, ale uważam, że nie jest to jakieś mega osiągnięcie zdać maturę. W tych czasach jest? To czemu nie masz? No bo jestem leniwy i właśnie to powiedziałem. A ile trzeba na zdanie matury? Dalej 30%? Znaczy, no nie wiem, czym się zajmujecie, nie? Ale jak kurwa 50%? Z chuja spadliście?
A tobie to się nie popierdoliło coś w głowie?
Dobra, widzę, że rozbieżność jest taka, że jeszcze niektórzy mają z 10 lat do matury, więc po prostu pomijając tą myśl, no chodziło mi o to, żebyście ją zdali, kurwa, i tyle. I nie sugerowali się, że ktoś nie zdał matury i se poradził, bo to <laughs> po prostu, kurwa, zdajcie ją.
Nie kozacz, kurwa, nie kozacz, bo się zakozaczysz.
Bo to nie jest, Nie, możecie mi teraz mówić, że jest trudniej czy coś, nie wiem, nie znam się na tym, ale uważam, że nie jest to coś, kurwa, wymagającego i naprawdę warto to zrobić.
Okej, Portugalia.
Nie.
Francja?
Francja jest tu.
Francja jest tu, no Włochy to nie są, Włochy są tu, tak?
Nie, tu.
No, tu.
Kto stworzył postać Wiedźmina?
Sapkowski.
Tak jest?
Akurat teraz wymagające, ale co się teraz zmieniło, że matura jest wymagająca do zdania? Jakby inaczej, no nie, kurwa, żebyście mnie źle nie zrozumieli. Chodzi mi o to, że jak masz sytuację, żebyśmy się kurwa zrozumieli, jak masz sytuację, że nie musisz się martwić o dach nad głową, jedzenie, tylko jesteś stary, masz w normalnej stary mieszkasz z mamą na przykład, czy z tatą, czy z obojgiem rodziców, czy z babcią, z dziadkiem. Jakby masz dach nad głową i twoje jedyne zmartwienie to jest chodzenie do szkoły, to nie pierdol mi, że zdanie matury jest ciężkie, bo ty nie masz nic innego do roboty. O to mi chodzi. Więc jeżeli ktoś jej nie zdał, a miał te wszystkie warunki, to jest po prostu leniwy. I tylko o to mi chodziło w tym, że nie jest to wymagające, żeby zdać maturę. Więc kurwa zdajcie ją.
Jacek... Kurde, nie pamiętam nazwiska.
Wiedźmin sam siebie stworzył.
CD Pro... Nie. To na początku Wiedźmin to była książka.
Tak.
No i ją napisał, nie mam pojęcia kto.
Nie, jest jedna osoba
50% teraz? To nie wiedziałem.
Jego rodzice.
Andrzej. Jędrzejczyk? Nie,
Nie.
Nie wiem, ale tak, Andrzej.
No wiadomo, Andrzej musiał stworzyć Wiedźmina.
Nie wiem, bo to się urwaliście. Może im się pojebało z testami, kurwa, na koniec podstawówki. Nie wiem, kurwa, to co kiedyś my mieliśmy gimnazjalne.
Słowo zwycięstwo.
Ludzie, kurwa, dajcie mi spokój, nie chcę o tym słyszeć.
Z, W, Y, C, I, N, S, T, W, O.
Dobrze.
Z, W, Y, S, S, T.
Z, W, Y, C, I, N, Z, T, W, O.
Z, W, C, I, M, S, T, W.
Ten pan, kto to jest?
Wygląda na mafioza jakiegoś, ale nie.
Roman Dmowski.
Roman Dmowski, bardzo ładnie.
To ładnie odpowiedział, bo ja bym od razu powiedział, że to jest Churchill.
Powiedziałem, że to
Ale to jest właśnie różnica między mną a nimi.
Hitler, pewnie nie.
Adolf?
I bym to powiedział na takiej pewności siebie, żebym jeszcze go kurwa przekonał, że tak jest, no.
Nie!
Oj nie.
Nie!
Pan jego brat.
Może dobrze, że kurwa.
Matura teraz nie jest trudna do zdania, po prostu wy jesteście debilami jebanym teraz przez te zdalne.
Nie no dobra, jeżeli faktycznie byłoby tak, że jakby nie wiem, nagle jest 50%, a nie 30%, to jeszcze bym był w stanie przyznać komuś rację, że może jest ciężej, no ale nadal 30%. No kurwa, no to przeliczcie sobie to na czas, jaki przykładacie szkole. Jak poświęcasz dla szkoły 30%, a w swoim życiu nie masz nic innego do roboty, tak jak wspomniałem, bo masz wszystko, dach nad głową, jedzenie i tak dalej, no to kurwa, to dalej masz 70% na całe inne życie. I zdajesz to z bomby. Nie widziałem nuty BTO Jetpack.
<laughs> Bliźniak.
Oj nie.
Charlie Chaplin? Nie.
To nie Hitler, spokojnie.
Nie. Choć dziś parę razy tak usłyszałem. Trudniejsze
O kurde, to jest Hitler.
Za niedługo.
No, ma surowe spojrzenie.
No nie kojarzę go. Ale bym powiedziała, że to jakiś Stalin.
Podaj pierwiastek kwadratowy z 16.
Kurwa, banał. 8.
4.
Kurwa, byłem blisko.
Pięknie.
Ale
Chyba trzeba odpalić testowirona, żeby mnie poduczył.
No, może być ciężko. 16 razy 16, no.
To powinny być pytania, ile kupisz chroma case'ów za 5000 i to ja wtedy liczę pierwiastek. Z bomby.
Nie chcę.
Dodaję, kurwa, i mam pod uwagę wszystko.
Nie.
Pierwiastek kwadratowy z 16 to 16.
Oj, oj, oj. Czyli 16 razy 16. 244.
No pierwiastku nie zdążyłem do...
Nie, nie.
Tak, pierwiastki nie działają.
Właśnie zdążyłem chyba.
A co znaczy, że pierwiastek jest kwadratowy?
Już myślę, że w pierwszej liceum były, kurwa, pierwiastki.
Pierwiastek
Tutaj, któż to?
Czekaj, kurwa, co to jest za kraj? To jest, kurwa, Hiszpania.
Nie ma takiego kraju.
Zgadza się, jest.
A?
Mark Zuckerberg. Przez niego mam słabe zasięgi na Facebooku.
To jest książę Harry.
To nie jest Elon Musk, to jest ten drugi Elon Musk.
Kurde, nie wiem, to pewnie jakiś ten, polityk.
Skąd?
No.
W Polsce czy za granicą?
W Polsce pewnie, ale nie, to będzie Biden, kurwa.
Z jakiej
Jakiś polityk.
Z jakiego kraju?
To jesteście wy, nie? I wy mi piszecie Biden, kurwa. <laughs> Nie idzie zdać matury, kurwa.
Niemcy. Albo Polska.
Kolejne pytanko. Ile wynosi objętość sześcianu o boku 3 cm?
3, 3 razy 3, 3 razy 3, 27.
To? Termometr? O, ty chłopie, bratku, ty umierasz. Nie wiem, gdzieś na dole jest, albo w łóżku. Bratku, weź sobie zjedz jakiś up-up. Nie, albo w łóżku, albo na dole.
Pięknie.
9?
Nie.
18.
9.
Centymetrów sześciennych.
Nie, nie 9.
18?
Nie, a jak to obliczałeś? Jakiego wzoru użyłeś?
Jest, że sześcian, no to 6 i że po 3 centymetry.
Jak ty siedzisz taki
6 razy
<laughs> Sześciana na 3 centymetry?
najarany, że ledwo ci oczy widać.
3?
No.
6?
Nie mam pojęcia. 9?
18?
Nie. Jak się liczy objętość?
No właśnie tutaj też jest problem.
Objętość sześcianu 3 cm, 9.
18?
Taki siedzę najarany, że mi to wyszło, że V równa się 420.
Zdanie matury jest dalej
Jak się liczy objętość?
Edukację skończyłem już 3 lata
30, ale jest w chuj trudniejsza. NP za twoich czasów było 200 słów na wypracowanie, a teraz jest 500.
Wow! No to kurwa, pardon.
Temu, więc znaczy edukację szkolną.
Wow!
To szybko ci wyleciało.
9 centymetrów sześciennych?
No to 9. 12.
To musisz, stary, pisać jak Łaszczyk, kurwa, między wierszami wodę lać. Tak jak mówię co drugie zdanie i chuj. Zajebią ci punkty za stylistykę, ale kurwa 500 słów masz? Masz.
Nie, nie.
16. 18.
3. No nie może być razy 3. 7?
A geografii wiersz w tym roku był.
Co? Mówi się poprawnie.
No i wszystko, no widzowie,
Angola czy Andora?
To są dwa różne kraje.
dobre źródło informacji mamy.
Jedno jest w Afryce, drugie w Europie.
Pernik, dziękuję za 9.
Jedno w A Hiszpanią, a Andora jest na samym dole, tam koło Namibii.
miesiąc. Angola Dress.
Super.
Angola to jest oczywiście
Andor kojarzę ze Star Warsów, przepraszam.
Tak, nawet serial tak powstał.
miasto rodzinne Alberto.
A co byś obstawiła? Angola czy Andora to jest poprawna nazwa?
Angola chyba.
Angola.
Angora.
Andora.
A co to jest?
Miasto.
Angola? Nie no, Andora jest takie państwo na pewno, a Angola nie wiem, co to jest. Nie wiem, czy jest takie słowo.
Kto był ostatnim królem Polski?
Poniatowski.
Tak.
Władysław Jagiełło.
O nie, bardzo nie.
Dobra widzowie, bo jakby, żeby wam mózg nie zaczął parować, kurwa. Bo jak widzę, że tam jest ciężko, nie będę wam dokładał jeszcze wiedzy, kurwa.